No hej wszystkim, tutaj Nesqky, zapraszam na kolejny film z Last Epoch na moim kanale i... Jak to co? Oczywiście Nesqky, uwaga, uwaga, wbija setny level na moim Hammerdinie. Tak więc elegancko setny level dobity <laughs> książeczkami sobie dobiłem po prostu, bo właśnie zrobiłem echo i stwierdziłem, że chciałem nagrać sobie, uwiecznić sobie, jak wbijam swój pierwszy ever setny level w Last Epoch. No i wyszło na to, że właśnie książeczkami sobie ten setny level dobiłem, więc tak to wygląda, proszę bardzo, setny poziom, jeżeli chodzi o Hammerdina, czyli o paladynka, paladynek, jest to paladynek zrobiony pod młotki, pod krwawienie, więc tak to wygląda. No dla kogoś to może być śmieszny film, jeżeli na przykład ten ktoś wbił już kilka, co najmniej kilka setnych leveli w gierce, ale z racji, że jest to mój pierwszy ever, no to chciałem sobie to upamiętnić. I jak możecie zobaczyć, tutaj w obrażeniach mamy takie statystyki, tutaj mam taką obronę, w sugusach nic, a w innych no to mam tutaj oczywiście sześćset obrażeń od krwawienia, sto od podpalenia i tak dalej, i tak dalej, prawda? Jak sobie zboostuję postać, to tam troszeczkę wskoczy. O, siedemset dziewięćdziesiąt sześć obrażeń od krwawienia, czterdzieści pięć procent szans na krwawienie, więc tak to wygląda, moi drodzy. I cóż, kamień milowy za mną, w końcu, w końcu dobity ten setny level postaci. No i cóż, biorę się chyba za tworzenie nowej postaci, no bo jestem za mocno uzależniony od tej giereczki. A z wami, z wami się już oczywiście będę żegnał. Chciałem ogólnie yy, nagrać, jak robię sobie całe echo, prawda, całą mapkę, ale no wyszło tak, a nie inaczej, że po prostu yy, dobiłem te setne tymi książeczkami i coś mi właśnie się wydawało, że mogę tutaj dobić ten level, więc stwierdziłem, że włączę nagrywanie, no i tak też właśnie się stanęło. Tak więc ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego odcinka, czy też filmu na moim kanale, ludziska. Chaos!